Witam w nowym roku! Zaczniemy go od odcinka z serii dla początkujących, w którym przybliżę historię powstania rugby oraz początki tej dyscypliny. Zaczynamy! Wszystko zaczęło się 7 kwietnia 1823 roku w niewielkim miasteczku Rugby, które położone jest w środku Anglii w hrabstwie Warwickshire. Wtedy to w szkole średniej grupa chłopaków rozgrywała mecz piłki nożnej. Jeden z nich, 16-letni William Webb Ellis, złapał piłkę w ręce i przebiegł z nią przez całe pole gry, a następnie położył piłkę za prowizoryczną linią końcową i zaczął się cieszyć. Zachowanie Williama zostało wyśmiane i zupełnie niezrozumiane przez większość zgromadzonych. Jednakże nauczyciele zaczęli pozwalać na powtarzanie wyczynu Ellisa w trakcie kolejnych zajęć. W ten sposób powstało rugby. Nazwa dyscypliny, jak łatwo się można domyślić, pochodzi oczywiście od nazwy tego miasta. Absolwenci tej szkoły zaczęli rozpowszechniać tę dyscyplinę sportu. Jednym z nich był Arthur Pell, który założył pierwszy klub. Miało to miejsce w Cambridge w roku 1839. Lecz oficjalne powstanie klubu miało miejsce w roku 1872. 4 lata później niejaki Mateuna spisał zasady tej gry. Drukowana wersja przepisów powstała dopiero po 100 latach. Owalna piłka też się musiała skądś wziąć. Oczywiście twórcą jajowatej piłki był James Gilbert, który pracował jako szewc. Do uszytego ze skóry jajka wkładał świński pęcherz, a następnie całość wypełniał powietrzem. Co ciekawe, najbardziej znana firma produkująca sprzęt do rugby nosi nazwę Gilbert. Na piłkach widnieje również ten napis. To zapewne przypadek, ale całkiem interesujący, że nazwisko twórcy piłki do rugby jest takie same jak nazwa firmy, która produkuje takie piłki. Chociaż z drugiej strony nie znamy genezy powstania firmy Gilbert. Powróćmy jednak do historii. Angielscy rugbiści popularyzowali tą grę na całym świecie, pracując w handlu, na łodziach i w portalach. Dotarli chociażby do Stanów Zjednoczonych, Australii i Kanady. Te państwa jako pierwsze dowiedziały się o nowej dyscyplinie. Nic w tym dziwnego, gdyż były one zależne od kolonialnej potęgi Wielkiej Brytanii. W ten sam sposób zawodnicy piłki nożnej rozpowszechniali piłkę nożną. Konflikt piłkarzy z rugbistami trwał od początku narodzin obu tych sportów.
W październiku 1863 roku powstał Football Association, w którego struktury wciągnięto przedstawicieli obu dyscyplin. Zbuntowani jednak utworzyli własną federację, Rugby Football Union. Zorganizowali oni mecze pomiędzy reprezentacjami. I w tym miejscu ponownie mamy analogię z piłką nożną. Pierwsze spotkanie reprezentacji w rugby, jak i w piłce nożnej odbyło się pomiędzy Anglią a Szkocją. Zawodnicy rugby w dwóch 20-osobowych zespołach zagrali w Edynburgu. Teraz pewnie się zastanawiacie, ale jak to w 20? Ano tak było do 1875 roku. Wtedy to doszło do zmiany liczby graczy i ograniczono ją do 15. Ale zawsze się znajdzie taki, któremu to nie będzie pasować. Pewien szkocki rzeźnik, Ned Haig, wymyślił rugby, ale siedmioosobowe. Przez wiele lat ta dyscyplina była znana wyłącznie w Szkocji. Dopiero w XX wieku podbiła serca zawodników oraz fanów w innych krajach. A w 1923 roku, czyli w setną rocznicę od wydarzenia w szkole rugby, stworzono pomnik na cześć Williama Webba Ellisa, pod którym widnieje tabliczka z napisem. Ten kamień upamiętnia wyczyn Williama Webba Ellisa, który z oczywistym lekceważeniem współczesnych jemu zasad piłki nożnej jako pierwszy wziął piłkę do rąk i pobiegł z nią w sposób charakterystyczny dla meczu rugby. Każdy, kto jest wielkim fanem tego sportu i planuje się udać do Anglii, powinien zobaczyć ten pomnik na własne oczy. Do wielkiego wydarzenia doszło również w 1987 roku, gdyż wtedy to na terenie Australii i Nowej Zelandii został rozegrany pierwszy Puchar Świata. Złoto zdobyła wtedy reprezentacja Nowej Zelandii. Od tamtej pory zawody te są rozgrywane co 4 lata. Mam nadzieję, że historia tej dyscypliny Wam się spodobała. Rugby to sport mało popularny w naszym kraju, ale zaczyna się rozwijać i iść w dobrym kierunku. Bardzo mi zależy, żeby ta dyscyplina sportowa wyglądała coraz lepiej w Polsce. Również coraz lepiej będzie wyglądał mój kanał, jeśli docenisz moją pracę i zostawisz kciuka w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie uczyniłeś. Zapraszam też oczywiście do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Trzymajcie się, do usłyszenia za 2 tygodnie.